Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony. Witajcie, moja palmowa rodzino. Pozdrawiam też wszystkich hejterów. Kocham was wszystkich. Szybciutki, króciutki, bardzo króciutki filmik na temat wyprzedaży. Co tam jeszcze zostało z maluchów. O, a tutaj sobie stoję pod oczywiście swoim dużym trachykarpusem. Zaraz przełączam kamerkę i szybko wam pokażę, bo ostatnio pytaliście, czy jeszcze coś jest, a jeszcze coś tam zostało. Już wam pokazuję. Dobra, witam was serdecznie jeszcze raz. Zostało tego już naprawdę bardzo mało. Już wam pokazuję wszystko, co tutaj jest. Tutaj mamy taką bardzo ładną karłatkę. Bardzo duża, rozłożysta. Z takim oto pniem. Będę tak na szybko pokazywał. Ta karłatka to jest karłatka Vulcano i ona kosztuje w tej chwili, jakby ktoś chciał, 150 zł. To jest roślina numer 1. Mam też drugą karłatkę, to jest karłatka zwykła. Tak wygląda, takie pnie. Ta kosztuje 100 zł, jakby ktoś chciał. Jest Trachycarpus fortunei. Ten jest dosyć spory. Jest w donicy chyba 10 albo 15 litrów. 150 zł. Pień ma chyba 20 cm, jeżeli by ktoś sobie życzył. To taki szybki film. Już pokazuję, co tu jeszcze jest. Tak, są małe trachykarpusy. Trachycarpus fortunei w donicy 5-litrowej z pniem około 10 cm, 59 zł. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, około 10 sztuk. Jest Trachycarpus fortunei w trochę mniejszej doniczce, ale bardzo ładny. Pień troszkę mniejszy, ta kosztuje 49 zł. To jest w doniczce 3-litrowej. Też zostało kilka sztuk, chyba z 10. Jakby ktoś chciał, Juka Thompsoniana po przejściach, bardzo dobrze ukorzeniona, normalnie rośnie, wszystko w środku jej wyrasta. Normalnie kosztowała 300 zł, teraz 80, jakby ktoś chciał przetestować. To już mówiłem. To są same trachykarpusy po 49 i po 59. To było. <laughs> A tu mam taką ciekawostkę. Jakby ktoś chciał się mocno pobawić. Nikt nie wie, co to jest, nie? To jest Brachea armata. Straciła stożek wzrostu. Zobaczcie, wypuszcza nowy, zupełnie. Mega dobrze ukorzeniona. Korzenie wychodzą tutaj, korzenie wychodzą tutaj. Ona normalnie kosztowała 3,5 stówy. Jak ktoś chce, za 80 zł. Z takim dużym, grubym pniem. To proszę bardzo. Jak nie, to niech sobie żyje dalej. To chyba było z tych wszystkich tyle. I teraz tak. Zostały dwa fajne Wagnerianusy. O, czteroletnie rośliny z małym pieńkiem, około 5 cm, ładne liście po 80 zł. To mam dwa. I teraz tak, z hybryd.
Wszystkie hybrydy po 5 dych. To jest Trachycarpus Fortunei Princeps, hybryda, bardzo fajna, bardzo ładnie rosną tutaj. Następny, szybko rosnący Trachycarpus Vinsan. Też zostało kilka sztuk, wszystkie już mają liście podzielone, zdążyły się tu już u mnie podzielić. Wszystkie te sadzonki mają 2,5 roku, te tutaj. Proszę bardzo. To jest kolejna szybko rosnąca Trachycarpus Nova. Dalej. Trachycarpus Princeps. Widać niebieskie liście od spodu. Takie zostały chyba 3 albo 4. Też po 50 zł, jakby ktoś chciał. One są trochę starsze, one mają chyba 3,5 roku. Tutaj kolejna bardzo ciekawa roślina. To jest krzyżówka Trachycarpus wagnerianus zmieszany z nanusem. A więc to będzie niewysoka palma, nie będzie duża. Kwitnie już jak pień ma, nie wiem, 10-20 cm. Mega ciekawa odmiana. I zostało jeszcze chyba ze 3-4, 2,5, tak wygląda 2,5-letnia Jubaea chilensis, czyli <laughs> Jubaea chilijska. Ktoś chce też za 50 zł. Więc hybrydy po 50 zł. Wszystkie. Trachycarpus wagnerianus mały, dwie sztuki 80, duży Fortunei 150, karłatka 100, Vulcano, ta tutaj Vulcano 150. W pomarańczowych doniczkach Trachycarpusy Fortunei, tak jak widać, bardzo fajne, 59, małe w zielonych, małe, mniejsze troszkę, w 3-litrowych 49. O tym już mówiłem, o Juce Thompsonianie. Nigdzie jej póki co już nie można kupić, w przyszłym roku nie będzie, bo nie ma gdzie kupić. Także to jest wszystko. Króciutki filmik. Jeżeli ktoś chce, najlepiej pisać na Messenger, na Facebooku, no bo w komentarzu pod filmem to będzie bez sensu. Albo dzwonić, numer jest na stronie bestpalm.pl, ale na Facebooku, na Messengerze będzie najlepiej. Dzięki. No i co? Zapalmiamy Polskę, czekamy na wiosnę. Trzymajcie się. Cześć!